Witamy w hot dogowych wzgórzach, domu Mikiego i raźnych rajdowców. Wskakujemy do aut i jedziemy! Odkrywaj świat z Mikim i przyjaciółmi, od Big Bena w Londynie po plażę na Hawajach. Wybierz cel podróży. Włochy, Wielka Brytania, Hawaje lub Hiszpania. Dalej, młody kierowco, wybieramy, bo wszyscy ci odjadą. Zapnij pas, wybierz jedną z tras i wciśnij gaz. Wybrałeś Włochy. Ruszamy! Raz, raz, raz! Buongiorno! Witam z Rzymu we Włoszech! <laughs> Billy Beagle sprawozdaje dla was na żywo z miejsca najwspanialszego rajdu w tym sezonie. Powitajmy dziś gorąco wszystkich zawodników! Zanim popędzisz przed siebie, pomóż Minnie i Daisy rozwiązać zagadkę.
Halo, raźna pomoc?
Pomożesz raźnym pomocnicom znaleźć Pluto? Tak? Świetnie! To dokąd, Minnie?
Pierwsze kroki skierujemy tutaj, na schody hiszpańskie.
Widzisz Pluto, młody kierowco? Chyba go zna... Pomyłka, to gitarzysta. Gdzie on się schował? Chwila. Tam jest! Za murkiem! Brawo, mistrzu kierownicy! Dokąd teraz, Minnie?
Podziwiajcie, moi drodzy, oto fontanna Neptuna.
Wow, nie pomyślałbym, że pluska się tu ośmiornica. Widzisz Pluto? Gdzie on czmychnął? Znalazł się? Tak jest! Stoi za fontanną. Masz oko. Prowadź, Daisy.
Kolejny etap? Największy amfiteatr w Rzymie, czyli Koloseum!
Gigantyczne jest. Gdzie ten Pluto? Znalazłeś, królu szos? Tak jest! Chowa się na trybunie. Pięknie, rajdowcu! To teraz możemy się pościgać.
Na miejsca? Gotowi? Start!
Klasa, mistrzu! Wybierz inną część świata. Dobry wybór! Śmigamy do Wielkiej Brytanii! Toodle pip. Dzień dobry bardzo, fani rajdów! To ja, wasz Billy Beagle spod pałacu Buckingham. Tak, właśnie tego w Londynie, w Anglii. Witam was na wielkim, królewskim wyścigu!
Ależ ten pałac Buckingham jest wspaniały!
Rajuśku, ale fajowska chata.
No, nawet Goofy.
Wszyscy na miejsca! Nie mogę się doczekać!
Zaraz. Któż to zajechał? Zgadniesz, kto jest gościem wieczoru? Miki zostawił wskazówki. Rzućmy okiem. Jest tron? Donald z herbatką? Korona. I strażnik spod pałacu. Do kogo to wszystko pasuje?
Już wiesz, mistrzu? Oczywiście! To królowa!
Coś takiego! Czy to królowa?
Królowa? Co? Gdzie? Kiedy? Jak?
Gaz do dechy i naprzód!
Spisałeś się! A teraz wracamy na trasę odebrać klejnot.
Ależ z ciebie niebywała piękność!
Goofy, łap!
Mam go! Mam go! Zaraz go będę miał! Śliski mały kamyczek.
Jesteś wielki, Goofy. Wybierz inne miejsce i gnaj przed siebie. Pakujcie szorty i koszulki. Jedziemy na Hawaje. Aloha z uroczej plaży Kaunaoa! Pora na słynny rajd sztafetowy Wiki Wiki!
Gotowi? No i start!
Aloha, ofermy! To nara!
Miki i Goofy są na prowadzeniu! Ale poślizg! O nie! Miki i Goofy wypadli z trasy!
Mamy wielką kichę i cztery kapcie.
Narka!
Szybko, królu szos! Pomożesz Donaldowi? Padł przełącznik rajdowy. W jaką wyścigówkę zamienia się auto Donalda? Może to numer jeden? Może numer dwa? A może numer trzy? Jak myślisz, mistrzu kierownicy? Wiesz, które to auto? Pierwsze? Drugie? Trzecie? Pomyśl, jaki kolor uwielbia Donald? Wiesz? Jasne, że wiesz! To numer dwa! Wyśmienita robota! Rusz się, Donald! Wyjeżdżamy na trasę!
Dzięki, Donald! Mamy u ciebie dług!
Zawodowo, młody fanie! Wybierz inną część świata! Silniki w ruch! Pomykamy do Hiszpanii! Vamos, vamos, vamos! Cześć, fani rajdów! Witam was na gonitwie wyścigówek! Bo tak właśnie nazywają mieszkańcy Madrytu w Hiszpanii pasjonujący rajd po ulicach miasta! Ole!
Mnóstwo miejsc musimy zwiedzić w Madrycie.
Tak! Zaczynając od pchlego targu El Ras.
The churro!
Gracias!
Dziękuję.
Jadę na urlop!
Kończąc na wielkim placu Plaza Mayor.
Ostrożnie, te patatas bravas są bardzo ostre.
Szybko, Bobby!
Park del Retiro jest po prostu cudowny.
Ha, to doskonałe miejsce na doskonały piknik w naszym doskonałym dniu.
Co racja, to racja, ale trzeba się przygotować do wyścigu. Kto pomoże znaleźć auto Mikiego? Czy to numer jeden? Co sądzisz o numerze dwa? A o trójce? Któryś pasuje najbardziej? Myśl o kolorze i kształcie. Jedynka? Dwójka? Czy trójka? Racja! To dwójka! Wiesz już dlaczego? Teraz znajdźmy autko Minnie. Czy to numer jeden? A może dwa? A może na przykład trzy? Co lubi Minnie? Kokardki i grochy. Które to autko? Jedynka? Dwójka? Czy trójka? No pewnie, jedynka! Dzięki, mistrzu kierownicy! Pora wyskoczyć na trasę!
Z drogi się!
Ale super! Jadę jako pierwszy i czuję się świetnie!
Ekstra! Brawo, Miki!
Juhu!
Dobra robota, kierowco! Wybierz inną część świata! Nie przegap Mikiego i raźnych rajdowców, tylko w Disney Junior!